Hejo! Witajcie dzisiaj w pierwszym, tak pierwszym odcinku z Movie Star Planet, bo wiem, że to teraz jest bardzo popularna gra ogólnie i pomyślałam, że też takie coś nagram. A więc zapraszać mnie na konta i zaraz sobie napiszemy w statusie nagrywam. Jeżeli nie mam pustego statusu, tylko mam kropkę, bo <laughs> nie wiedziałam, co napisać, a więc sobie kropkę zrobiłam. Napiszemy nagrywam. No, nagrywam. Kto powie hej YouTube. Może sobie anime zmienimy, żeby nie była taka jakaś... Kurde. Coś z pozy. No, niech jest ta zwyczajna. Niestety nagrywam telefonem komórkowym, gdyż chodzi o to, że tak mój, no nie mam jeszcze tego programu bardzo popularnego Bandicam, ale za niedługo będziemy, będę mieć i będę nagrywać już lepiej. Wybaczcie, że nie widać góry. Jestem biedna. zero dziewięć dwieście pięćdziesiąt siedem. Stara koniec, bo jak się wydaje. Czternasty poziom, no coś jest. O ja je smole. Mamy aż czterdzieści trzy wiadomości teraz tak. Pozdrawiam najlepsza siostra M S P. Pozdrawiam Patryczka. Yy, Wikę. Um, Pieniądz dziewięć zero dziewięć zero dziewięć, pseudonim jeden jeden jedenaście, Zakochana X D D, ukradnę, <laughs> ale nick ukradnę dla ciebie niebo, kochanie. Kikusie i Lex sto pięćdziesiąt pięć, pozdrawiam te, które Delgrafa, Olak sto dziewięć, yy, Amanda Wyd, dziesięć Nef, Nataszka, serduszko jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero. Soń. L C P S, moją najeczkę. Wrali. Aga, flaga.
No i tutaj już nie mamy. O, tam jest jeszcze jakieś... O kurde. Kiedy ja to pisałam? Nie będziemy patrzeć na te stare, no bo co, na, co kogo to obchodzi. Nikt nie pisze hej YouTube. To była. Ja kropkę mam, ja kropkę mam, ja kropkę mam. <laughs> Kropka. Pięknie. Pomagajcie w levelku, bo niedawno wbiłam. sto jeden tysięcy mi brakuje. Też będę zbierać prezenty, bo to mi się przyda, żebym miała jakiś odcinek nagrać, bo dzisiaj jest taki, no, wstęp. Też czasem będą takie odcinki bez głosu, no bo nie będę zawsze nagrywać z głosem, ale tego odcinka tak szybko nie zakończymy, no bo dopiero cztery minuty, zaraz będzie pięć. Aktywność już sprawdzałam. I tak, dzisiaj to taki, wiecie, wstęp, odcinek. Nie będziemy dzisiaj robić dużo rzeczy. Moje konto ogólnie, jak mówiłam, ma czternasty poziom niedawno wbity. Kasy ma mało. No tak. Raz było V I P. A raz było V I P. Będzie za niedługo nowy. Myślałam, że będę robić taki bardziej odcinek bekowy w stylu na... No wiecie, w stylu takim, e, że piszemy sobie z jakimś takim dziwakiem. <laughs> Ale czekajcie, bo ja mam zablokowani. Może mam coś takiego. Boczek, oszustka, Mateusz Maciera, Natalia Makuch. Pisać hej YouTube. O mama, o kurde, oszustka jeden, Szeja zero jeden, na tak zablokujecie, Dido, Las, oszustka, Wika, Kondix, Dzieciak Neo, Piakot, Pat, Boczek, Zboczek, Superfajna Klaudia, Andzia, Kwiatkowska, mandator ulepszenia. Co to jest? Do tego mandator ulepszenia konta. Kurde. Klawiatura mi zacięła M S P.
Mam edytor lekcji, nie chciałam. Dobra, to wpiszemy sobie może jego nick. Hej YouTube. Pozdrawiam Michelle Hayes. Pozdrawiam serdecznie. Okujcie. Pozdrawiam. Pozdrawiam Milordi jeden. Bez tego jak mi się to jak to nie podoba. Bez tego, bez tego D też. Czy dwa D, nie, to, to mi potem wyjdzie tylko usuń się. Usuń się, jaka jest zła. Usuń się. Idź stąd. Pozy- Dzięki, jaki kanał? Marcysia, od razu uciekam. O kurde. Marcysia. Jeszcze dzisiaj pierwszy od odcinek. Dzisiaj pierwszy odcinek, a więc tam nic nie ma. Że widać moje ręce. Ale jak mówiłam, no to kamerkę będę musiała sobie pobrać i będę, będzie lepszy widok, tak. Od, od razu mówię, że pozdrawiam wszystkie osoby, które tutaj są. Tak, myślę, chciałam pozdrowić parę z mojej znaj. Oczywiście filmik. Tak. Um, tak, wrzucę dzisiaj filmik, nie martwcie się, mam nadzieję, że mi się uda, w ogóle uda, bo ostatnio mam straszny problem. Tak, chciałam pozdrowić moją siostrę. Najlepsza siostra M S P, ona jest dość mała, więc dopiero konto zaczyna i czasami tam pomagam. Tak, chciałam jeszcze pozdrowić... Obejrzę sobie... Nie. Przepraszam was bardzo za te ręce. Przepraszam po prostu bardzo za to, za te moje ręce, no ale jak mówię.
Jeszcze dopiero będzie. Ola Kola. Nie, ale tak, ja chciałam pozdrowić tutaj taką pewną osobę, nie pamiętam. Tak, pozdrawiam serdecznie moją Najkę Sądziulka X D. Yy, dobrze, ale ja tutaj chciałam... Nie, czy to już były wszystkie osoby, czy co? Czy nie nagrywasz naszą rozmowę? <laughs> Się zdziwi. Dobra, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Dobra, nie będę szukać jak głupia, tylko wpiszę ten nick. No nareszcie. Nareszcie jestem taka genialna. O, ja cię. Tak mówiłam. Powiedziałam Elza P S i L. I jeszcze pozdrawiam jedną osóbkę, która ma nick Elsa i ileś tam dziesiątek nigdy nie liczyłam. To jest moja kol, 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 kol ze szkoły. Uwaga, dziś noc hakerów, uwaga, nie ma żadnej nocy hakerów. Nie ogłoszę nocy hakerów, bo zostanie zbanowana. Chociaż mam taki Els. I dobra. Tak, tyle chciałam pozdrowić. Milordi już padła psychicznie. Chyba, kto usłyszała. Bez urazy. I tak, no ja będę chyba kończyć, bo ten odcinek już trwa jedenaście minut. E, czyli oczywiście muszę pozdrowić dwie osoby. Tak, pozdrawiam dzisiaj tylko te dwie osóbki. Mam nadzieję, może jeszcze dzisiaj coś bym nagrała. Nie wiem, no jak będę mieć czas, bo dzisiaj mam dość sporo czasu. A więc ja się z wami żegnam i postaram się zaraz wrzucić filmik, możecie sobie go obejrzeć. A więc kończę. Bye.